I wróciliśmy już z Patrykiem tutaj rozmawiamy, bo Patryka eksploatujemy ostatnio bardzo, bardzo silnie. 2 tygodnie temu mieliśmy inaugurację roku akademickiego na licencjacie, gdzie Patryk byłeś jednym z pierwszych wykładowców tego historycznego zjazdu, pierwszego zjazdu licencjatu ASBiRO. Opowiadaj, jak tam wrażenia?
No, było ciekawie, było to dla mnie duże wydarzenie, że cieszę się, że mogę uczestniczyć, cieszę się w ogóle, zostałem zaproszony na taki pierwszy zjazd na pierwszym roku akademickim uczelni ASBiRO. No bo to dla mnie duże wyróżnienie, bardzo się cieszyłem, przyjechałem, zrobiłem wykład, jeszcze nie dostałem feedbacku żadnego, ale mam nadzieję, że nie było tak źle. Zresztą będę miał możliwość obejrzenia nagrania, także sam też ocenię, co warto poprawić, co warto zmienić, tak? Na pewno wziąłem pod uwagę te wszystkie uwagi twoje z poprzednich wykładów, celem wdrożenia zmian, żeby poprzekładać pewne slajdy i poukładać.
Tak. A Patryk jest w branży finansowej.
Mhm.
Windykacja, długi, hipoteki, kredyty, chwilówki, odwrócone hipoteki, te rzeczy.
Mhm. No, to znaczy tak, chwilówki nie. <laughs> Chwilówki odpadają, chwilówki są według mnie no, średnio etyczne i są zabójcze dla konsumenta, one są no, niezgodne z takimi moim zdaniem takimi normami.
To jakiego słowa używasz na te pożyczki? <laughs>
Znaczy nie, wiesz, przez długi czas miałem duży problem właśnie z określeniem tym, czym się zajmuję, bo w Polsce przyjęło się, że jeżeli ktoś zajmuje się działalnością finansową w systemie pozabankowym, to na pewno jest lichwiarz, nie?
No,
No tutaj na Asbiro na początku gdzieś tak bałem się gdzieś tak wychodzić z tym, utarło się, no jakoś tak.
tak się czułeś? Ale wiesz, że my nie mamy przeciętnego człowieka tutaj na Asbiro, tylko takich ogarniętych bardziej.
Tak, jednak gdzieś tam nagłaśnia się tylko i wyłącznie te sytuacje, w których jest dużo nieprawidłowości. Tak jak włączymy jakiś program interwencyjny, czy jakikolwiek, jaką go weźmiemy gazetę, nie mówi się o tym, że Kowalski był zadowolony z kredytu w banku PKO, czy ma konto, jest tak zadowolony z usług tego banku, czy tam jakiegokolwiek innego banku, tylko nagłaśnia się te sytuacje problemowe, w których ktoś został poszkodowany, oszukany, bank mu nie zwróci jakiejś prowizji, no więc no, ta branża finansowa cały czas dostaje tak po tyłku, tak? Mało jest takich pozytywnych wieści. A no ja to też odczuwam na sobie, tak? No, klient, który jest bardzo zadowolony, rzadko kiedy zadzwoni, czy wyśle kartkę jakąś ze swojej miejscowości z podziękowaniem, a są, ale rzadko, bardzo rzadko kiedy.
Nie? Nie masz tak?
To są sytuacje no, promilowe, a jednak no, niezadowolonych nie mamy, tak? No ale jeżeli ktoś byłby niezadowolony, to na pewno narobił dużo takiego bigosu, chaosu i mogłoby być z tego jakoś dużo nieprzyjemności.
Jasne. No dobra, ale branża finansowa i tak rozmawialiśmy wcześniej, że no Polska się rozwija, te wskaźniki, ten wzrost gospodarczy, ta zielona wyspa i tak rozmawialiśmy o kryzysie w twojej branży, że co, ludzie nagle przestają mieć długi i nie możesz prowadzić odkupu wierzytelności, bo tym się chyba zajmujesz.
Zresztą, To znaczy tak, ja mam firmę, która zajmuje się udzielaniem pożyczek gotówkowych i hipotecznych i mam też spółkę, która zajmuje się obrotem wierzytelnościami, tak? Czyli obrotem wierzytelności własnych, głównie własnych oraz kupionych od innych firm.
Tak.
Więc to są te dwie podstawowe jakby te działalności takie.
I co, gdzie kryzys w tej branży? Co, ludzie mają za dużo pieniędzy?
Kryzys, znaczy w chwili obecnej mamy zapaść na rynku obrotu wierzytelnościami, czyli ten rynek przecież nie istnieje. Praktycznie od 2-3 lat, kiedy był problem z GetBackiem, ten rynek zamarł. On nie funkcjonuje w tej chwili. Po drugie, duże podmioty się zagraniczne również kapitałowo wycofały z Polski. Obligacje firm, które nie ma funduszy.
Czyli co, nie ma funduszy skupujących...
Tak, nie ma firmy z Kruk, między innymi czy Ultimo, czy BES, mają problem, bo wypuszczają obligacje, nie mogą sprzedać tych obligacji, tak? Czyli na rynku po prostu nie ma inwestorów, nie ma kapitału, boją się wszyscy, jest taka niechęć do branży windykacyjnej. To jest pierwsza rzecz, a po drugie liczne regulacje, które wchodzą, są na tyle silne i na tyle uciążliwe dla całej branży, że no, po upadku GetBacku no, bardzo nasiliło się działanie ze strony organów ścigania na całą branżę. No i wszelkiego rodzaju kontrole z każdej możliwej strony, zapytania, pisma, sprawdzenia po to, żeby sprawdzić, czy gdzieś jeszcze oprócz tego GetBacku nie było jakichś nieprawidłowości. A po drugie teraz idziemy w kierunku socjalizmu, syndrom sprawiedliwości społecznej to jest to logo, ten sztandar naszego rządu. No, cała działalność finansowa w systemie pozabankowym, która jest niekontrolowana przez rząd, w tym jest problem, tak? No bo jak mają działalność bankową, to mają KNF, KNF ma wielki dostęp do baz bankowych, do pełnej kontroli nad tymi portfelami kredytów.
Tak.
KNF w każdym momencie może wejść do każdego banku, zrobić pełną kontrolę, przegląd, jakie kredyty komu udzielają i tak dalej, nie? A ta branża była nieregulowana. Parę lat temu wprowadzili takie rejestry, wprowadzili takie ograniczenia, no i cały czas zacieśniają tą śrubę. Teraz była duża reforma Kodeksu Postępowania Cywilnego, takie największe zmiany wchodzą 7 listopada.
Co zmieni?
Część weszła już w sierpniu. Ta reforma ma 40% zmian w ogóle. Tak, to była największa reforma, no mało kto wie o tym, ale on tak bardzo mocno ingeruje w system, znaczy w pewność obrotu gospodarczego, która jest w Polsce, że praktycznie już 10 firm takich bardzo dużych finansowych z systemu pozabankowego wycofało się z Polski, czyli po prostu stwierdzili, że i kancelarie prawne, ich doradcy podatkowi stwierdzili, że no, system prawny w Polsce jest no, w tej chwili zabójczy, no nie ma sensu angażować swoich środków, narażać ich, lepiej iść do innego, na inny rynek. No i widać, jest zapaść. Tutaj rozmawiałem dzisiaj z jedną osobą, która również działa w branży, tylko w innej części Polski, ma sieć oddziałów. Mówi, że ten rok jest najgorszy w historii, tak? Chodzi o to, że po prostu te regulacje, ta największa nowelizacja, ta zmiana ma 7 listopada dotyczy artykułu 139 Kodeksu Postępowania Cywilnego, chodzi o doręczenia zastępcze, czyli jeżeli likwidacja jest tego przepisu, moim zdaniem jest to błędne działanie.
Tak. Znaczy, powiedzmy dokładnie, o co chodzi.
Ja wytłumaczę, na czym to polega. Tak, wytłumaczę. Chodzi o to, że jeżeli dłużnik Jeżeli ja złożę pozew przeciwko mojemu dłużnikowi, na przykład przeciwko tobie, tak?
No, przeciwko mnie. Ja nie odbieram poczty.
I ty nie odbierasz poczty, ale pod danym adresem, no i wskażę ten adres jako twój adres zamieszkania, to jeżeli to jest sprawa w jednym z sądów w Polsce, no to w tym momencie ten nakaz zapłaty się uprawomacnia i mogę z tym iść.
Tak, bo ja nie odbieram, jak tam dwa razy wyślą, nie odbiorę, po 14 dniach uznane za doręczone i to jest moja odpowiedzialność teraz, że mam swoją skrzynkę odbierać.
Tak, jest, tak, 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 że ty nie dopilnowałeś. Tak, to jest twój problem, że ty nie dopilnowałeś swoich interesów, nie odebrałeś poczty, czyli tak naprawdę działasz na swoją niekorzyść. Ale mało kto wie, że jest coś takiego jak elektroniczne postępowanie upominawcze. EPU. W Lublinie jest taki wydział takiego sądu, który poradził sobie z tym problemem, czyli zanim wyśle nakaz zapłaty do dłużnika, sprawdza, czy powód w pozwie podał właściwy adres tego dłużnika. Jeżeli ten adres jest niewłaściwy, tak, z bazą PESEL to jest system, tak, baza meldunkowa, Centralna Ewidencja Ludności.
Bazą meldunkową czy skąd? Okej. Tak.
I sprawdza, jeżeli ten adres jest w tej bazie i pokrywa się z danymi w pozwie, no to wysyła ten list, nie? Jeżeli ten adres się nie zgadza, albo ktoś się wymeldował, albo przemeldował, no to wzywa powoda o podanie nowego adresu. I ten system moim zdaniem był idealny, no bo w tym momencie, jeżeli ten ktoś jest zameldowany w danym miejscu, nie wymeldował się, czyli oświadcza, że tam dalej mieszka, to jego rolą jest odbieranie korespondencji.
Znaczy, ale nawet nie chodzi o to, czy tam mieszka, czy nie, no bo to tylko ważne, żeby każdy podał jakiś adres do doręczeń, który będzie rzeczywiście trzymał go za no, obowiązek. Z tego adresu masz odbierać pocztę po prostu.
Tak, tak jest na przykład w innych systemach.
Nawet niech to będzie skrytka pocztowa.
Tak, cokolwiek, tak, żeby tylko świadczyć, że to jest mój adres, pod którym ja odbieram korespondencję i ten adres jest przypisany do mnie i ja tutaj jakby w pełni odpowiadam za korespondencję, którą odbiorę czy nie odbiorę.
Tak.
Tak? I takie regulacje na przykład są za granicą, w Niemczech i w Irlandii. Tak? Kiedy ciężar idzie na obywatela, to obywatel ma dbać o swoje interesy. Ma miesiąc czasu, to w Niemczech, na odebranie korespondencji, jak nie, i może iść na każdy urząd pocztowy w całych Niemczech może iść, dowiedzieć, czy jakiś list, jak jest w drugim mieście na drugim końcu kraju, to może się dowiedzieć, czy jakiś list do niego jest.
Tak. I to jest super rozwiązanie.
I ma miesiąc czasu na to, żeby odebrać ten list, jeżeli pracownik urzędu pocztowego powie mu, że taki list do niego przyszedł. No w Polsce dochodzimy do pewnej patologii, bo jeżeli ktoś w obecnym systemie po 7 listopada pozwie dłużnika, a ten dłużnik, załóżmy, że wymelduje się z tego adresu, albo nawet jest zameldowany, tylko nie odbierze tego listu.
Okej, no pozywasz mnie. No ja jestem wymeldowany.
Załóżmy, że jest zameldowany, mieszkasz pod danym adresem, ale nie odbierasz. Następnie sąd zwraca się z wnioskiem do powoda o zapłatę kwoty 120 zł
Wynajęcia komornika.
celem wynajęcia komornika, który będzie doręczycielem, listonoszem, który doręczy ten pozew temu tobie, czyli nie, jako dłużnikowi. No i ty następnie znowu nie otwierasz komornikowi, bo nie masz takie prawo, nie masz takiego obowiązku, nie masz nakazu, więc możesz nie odbierać listu.
Nie muszę.
W związku z tym nie odbierasz, nie otwierasz drzwi, No i jest problem. Komornik robi rozpytanie w bazach, czy twój adres jest ten, czy jakiś inny, wychodzi, że ten, ale ty dalej nie odbierasz tego listu.
Ale nieskutecznie doręczył, czyli umarza postępowanie ze względu na nieznalezienie człowieka.
I sąd, i wraca przesyłka z powrotem, tak, tak. Przesyłka wraca z powrotem do sądu, to jest ciekawe. No i sąd rozkłada ręce, mówi powodowi, że niestety, no tak będzie, tak, bo jeszcze teraz nie, ale to będzie po 7 listopada, że niestety, no dłużnik jest niepozywalny. No i co ciekawe, już powstały grupy na Facebooku, na forach, ludzie się już, dłużnicy wzajemnie wymieniają tymi informacjami, że taka sprawa będzie i będzie można w ten sposób unikać długów. Ale to dotyczy nie tylko mojej branży, bo dotyczy branży telekomunikacyjnej, dotyczy całej branży finansowej, nawet dużych, wszystkich dotyczy.
Wszystkich małych długów.
To dotyczy każdego jednego podmiotu, który ma problem z dłużnikiem. Nawet firmy, która świadczy usługi zajmujące się sprzedażą jakichś towarów dla konsumentów z odroczonym terminem płatności. To dotyczy całego obrotu gospodarczego. To jest straszny cios dla wszystkich. No, biorąc pod uwagę i tak dużą szkodowość, na przykład w mojej branży, jeszcze dorzucając to, że część dłużników po prostu zwyczajnie nie będzie odbierać listów, unikać tego kontaktu, no, będzie to groziło dużą zapaścią, tak? I... To
To spowoduje przerzucenie kosztów, ryzyka na tych ludzi, powiedzmy, uczciwych, tak? Gdzie bariera wejścia do interesu, nie wiem, wzięcia komórki, abonamentu, będzie trochę podniesiona, że już nie będzie trzeba adres tylko podać, tylko adres, rachunek za gaz, jeszcze ci zdolność kredytową sprawdzą i dopiero wtedy będzie można komórkę wziąć.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
No tak trochę przesadzam, tak? Ale gdzieś, no jeżeli będą dużo większe koszty zwindykowania, no to ktoś te koszty będzie musiał ponieść.
Mhm. Tak. To znaczy, szkodowość biznesu będzie duża, to tak jak ty mówisz, na tych klientach płacących się to odbije, tak jak banki podniosły teraz opłaty za rachunki bankowe, za karty, za konta, w związku z tym, że muszą ponosić składkę do Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, który wypłacił skokom, znaczy ludziom, którzy mieli odłożone pieniądze w skokach, na rachunkach. Czy banki, które składają się teraz na podatek bankowy. Tak, my wszyscy to finansujemy i tak również też będzie po prostu z tą likwidacją.
I potem wejdzie pojęcie coś takiego jak na przykład wykluczenie telefoniczne, bo nagle ci biedni ludzie nie będą mogli wziąć telefonu, bo nikt im nie da na abonament i będzie specjalny program, jak w Ameryce Obama Phone, no to będzie Kaczor Phone na przykład, czy tam Telefon Plus, bo to tak się teraz nazywa i jeszcze dołożymy do tego, żeby fundować te...
Mhm. Ostatnia rzecz, którą powiem, bo to też jest ciekawe, jak już jesteśmy, bo to też jest teraz jakby nowość, która teraz też jest, a mało kto wie. Mamy prezydent Duda podpisał teraz niedawno, bo paręnaście dni temu, ustawę, znowelizowaną ustawę o upadłości konsumenckiej.
Tak.
No właśnie, ona wchodzi niebawem, już w nowym roku, 1 stycznia bodajże. No ta ustawa no, jest jak dla mnie no, bardzo No, ja nie potrafię zrozumieć, znaczy inaczej, moralność w Polsce jest bardzo niska i etyczność zachowań ludzkich.
Myślisz?
No, ja patrząc po...
Ale w porównaniu do kogo? No bo nie możemy tak ogólnie powiedzieć.
Znaczy, może inaczej, może w mojej branży finansowej widzę po klientach, znaczy robili nawet badania, były takie badania, już nie wiem, kto to przeprowadzał, czy muszę odnaleźć, robili badania rozpytania wśród osób, czy zaciągnięcie zobowiązania i niespłacanie zobowiązań rat jest niemoralne, nieetyczne, czy jest nieuczciwe. No, mówię, że to w zasadzie nic się nie dzieje, bo bank i tak jest duży, czy ta firma jest duża, więc no w zasadzie oni nie cierpią i tak dalej.
Ale wiesz, z drugiej strony są badania, gdzie wiesz, naukowcy gubią portfele w losowych miejscach i patrzą, ile z tych osób zwróci te portfele i królujemy w takim podejściu.
Mhm. Tak, ale moralność do spłacania zobowiązań jest w Polsce naprawdę na bardzo niskim poziomie.
<laughs> Okej.
Ta ustawa, która teraz wejdzie, ona umożliwia praktycznie wszystkim dłużnikom w sposób zupełnie legalny iść do sądu i po prostu pozadłużać się, nawet umyślnie, i po prostu dążyć do tego, żeby sąd im no, albo rozłożył na jakiś okres te długi, tak, albo umorzył część zobowiązań.
Ale, no tak, ale wiesz, z drugiej strony to prawo komornicze, wiesz, ta minimalna pensja, że minimalną ci zostawią i połowę z nadwyżki, tak?
Mhm.
No to umówmy się, za minimalną pensję w Polsce nie wyżyjesz, a załóżmy, masz rodzinę, dwoje dzieci, no dwoje dzieci z jednej pensji takiej nie utrzymasz. I na przykład w zachodnich krajach, no to masz to okej minimum, ale jeżeli masz dzieci, no to jest większa kwota wolna od zajęć, tak żeby się na jakimś minimum utrzymać jednak.
Mhm. Tak, tylko że to jest przerzucanie znowu ciężaru na kogoś z zewnątrz. Jeżeli dana osoba ma najniższą i ma zobowiązania w postaci już komornika, no to to jest jej wina, że do tego doprowadziła, tylko i wyłącznie. No, rzadko, znaczy rozumiem, są sytuacje sporadyczne, tak, że ktoś, załóżmy, życie mu się tak potoczyło, że ma te zobowiązania, ale w większości przypadków to jest lekkomyślność, po prostu lekkomyślność. Ja z mojego doświadczenia, ja robiłem kiedyś badania z pracownikami, robiliśmy badania, właśnie ankietowaliśmy, tak, wskaż, z czego wynikają problemy, skąd się biorą problemy i tak dalej.
Zgadza się, lekkomyślność, ale
No to choroba czy jakieś takie sytuacje losowe to było tam 5-10% w tym wszystkim. Wszystko inne wyszło z tych badań, że to jest przyczyną tych wszystkich większości problemów ludzi, to są po prostu jest lekkomyślność, takie życie, takie bycie takim lekkoduchem, tak? Czy jakoś to będzie, jakoś sobie poradzimy.
preferencja czasowa.
Tak, no ludzie po prostu bardzo, bardzo tak lekceważąco podchodzą do tematu swoich finansów.
I w ten sposób też prawo nadąża za ich preferencjami, tak?
No tak, prawo próbuje tutaj ich w ten sposób taki no, docenić, no,
Czyli co, zmieniasz branżę jednym słowem.
znaczy nie, branży nie zmieniam, tylko kierunek może zmienię, ponieważ skoro inne firmy się wycofują z tego rynku takiego konsumenckiego dużego, ja mam też możliwość udzielania kredytów hipotecznych zabezpieczonych, które mają dużo mniejsze ryzyko, dużo mniejszą zyskowność, no ale są bezpieczniejsze, więc może w tym kierunku pójdę, tak?
<laughs>
Prawie że na pewno pójdę w tym kierunku. Już działam na tym rynku, także Tylko szkoda, że po prostu no, zamiast w momencie, kiedy jest duży popyt, jest duże zainteresowanie, nawet mamy dużą bazę klientów, którzy po prostu są naszymi wiernymi klientami, chcą współpracować, no jednak no szkoda, że po prostu trzeba będzie mimo wszystko się ograniczać. A jeśli chodzi o dochodowość, bo ktoś mówi tak, no mam wzrosną koszty, mogę te koszty wrzucić w koszty, tak, zwiększyć przychody. No nie, no to moja <laughs> branża finansowa jest tak regulowana, że nawet marżowość mam ograniczoną, czyli wszelkiego rodzaju ruchy związane z tym, że ja będę chciał podnieść zyskowność swojego biznesu, jest również ograniczona, czyli mam, że tak powiem, większe koszty, zablokowane przychody, tak, więc no
No tak. I nagle taka działalność będzie nieopłacalna, bo z jednej strony masz cenę maksymalną, a koszty mogą przewyższać cenę maksymalną.
nie. Będzie szara strefa, jeśli chodzi o rynek taki pożyczkowy, będzie szara strefa i ucierpią na tym tylko i wyłącznie konsumenci.
No i będziesz musiał przeorganizować swój biznes.
Częściowo tak, no.
No to do tego przeorganizowania myślę, że takie Asbiro to będzie idealnie smakować, co?
A dziękuję bardzo, miło było.
<laughs> W podziękowaniu za rozmowę i za wykład, który nam 2 tygodnie temu dałeś i pewnie już tak do nas na licencjat będziemy często zapraszać.
A dziękuję. Bardzo chętnie.
Patryku, jeszcze raz wielkie dzięki za rozmowę, a my wracamy za sekundkę.
Dziękuję bardzo.